No to ja chciałam kontynuować to, co właśnie mówił Dawid, tylko troszkę z innej perspektywy, bo Dawid mówił o tym, że Biblia jest dla niektórych ludzi takim wymiarnikiem tego, co mówi Bóg, ponieważ nie słyszą często głosu Boga, to tą Biblię przyjmują jako ten głos Boga. Ja na początku chciałabym wam przeczytać taki werset z Księgi Syrycha. Prawdziwa i fałszywa mądrość, tak się nazywa ten tytuł. Ale powiedzmy, że to mniejsza z tym. Początkiem każdego dzieła słowo, a przed każdym działaniem myśl. Korzeniem zamierzeń jest serce, skąd wyrastają cztery gałęzie. Dobro i zło, życie i śmierć, a nad tym wszystkim język ma pełną władzę. Bywa mędrzec, który jest mądry dla wielu innych, a dla siebie samego jest niczym. Bywa mędrzec, który przez swe mowy jest znienawidzony i wykluczają go z każdej wspaniałej uczty. Nie da mu Pan uznania u innych, gdyż nie ma on żadnej mądrości. Bywa mędrzec, który jest mądry dla siebie samego, a owoce jego wiedzy okazują się na jego ciele. Bywa mędrzec, który naród swój wychowuje, a owoce jego rozumu są niezawodne. Kto jest mądry dla siebie, napełniony będzie zadowoleniem, a wszyscy, którzy go widzieć będą, nazywają go szczęśliwym. Życie człowieka ma dni ograniczone, lecz niezliczone są dni Izraela. Mądry uzyska chwałę u swojego narodu, a imię jego żyć będzie na wieki. Synu, w życiu doświadczaj siebie samego. Patrz, co jest złem dla ciebie i tego sobie odmów. Nie wszystko służy wszystkim i nie każdy we wszystkim ma upodobanie. Na żadnej uczcie nie bądź nienasycony i nie rzucaj się na potrawy. Z przejedzenia powstaje choroba, a nieumiarkowane powoduje rozstrój żołądka. <laughs> I na tym zakończę. E, więc tak, ja bym chciała e, swoimi słowami teraz <laughs> powiedzieć tak. Dzisiaj rano, dzisiaj może nie rano, jak się ubierałam, Mateusz zauważył moją koszulę i powiedział, że ładnie wyglądam. A dodam, że Mateusz nigdy nie lubiał, kiedy kupowałam coś w deseń panterek czy tego typu rzeczy. I tak delikatnie sugerując mi zawsze mówił, że no fajnie było, żebyś nie kupowała takie rzeczy, żebyś nie nosiła tym. Kojarzy mi się to z babcią. No, <laughs> to pierwsza rzecz. <laughs> Druga rzecz, dzisiaj Agnieszka miała też taką fajną sytuację z włosami, że niekoniecznie dostała aprobatę na to, że zrobiła sobie nową fryzurę. I to też tak trochę ukierunkowało to, co chciałam do was powiedzieć.
Że często bywa tak właśnie, że albo ta Biblia jest naszym wymiernikiem tego, co mówi do nas Duch Święty, albo właśnie często polegamy na tym, na tej drugiej osobie, co mówi do nas Duch Święty. I często jest tak, że naszym wewnętrznym pragnieniem, czyli właśnie tym Duchem Świętym, którym często nie nazywamy go Duchem Świętym, bo nie wiemy może, że to Duch Święty, ale naszym pragnieniem jest bardzo chodzić w deseniach w panterki lub y, farbowanie włosów na kolor czerwony, ale że ze względu na to, że gdzieś tam jakieś historie albo nawet dzień dzisiejszy pokazuje nam, że mąż lub ktoś bliski nam, nawet czy Kościół, czy, czy to nawet w świecie tak często jest, mówi nam, że nie akceptuje tego całym sobą poprzez krytykę, poprzez, nie wiem, złe, powiedzmy złe, tak to nazwę, spojrzenie lub po prostu emanuje sobą, że nie podoba mi się to, jak ty wyglądasz, jak ty się zachowujesz, w co ty się ubierasz, jak ty się poruszasz. I tak jak to właśnie w świecie jest teraz, że technologia bardzo idzie wysoko do przodu i nasz rozum staje się coraz bardziej skurczony, ponieważ polegamy na tej technologii, na coraz lepszym komputerze, telefonie czy jakimś urządzeniu, które będzie za nas robić różne rzeczy. Tak często jest też, że polegamy na tym drugim człowieku i na jego zdaniu, zamiast samemu sobie właśnie zaglądać do wnętrza siebie i słuchać tego Ducha Świętego, który jest w tobie, który mówi do ciebie cały czas, bo mówi do ciebie, jeśli jesteś narodzony na nowo, mówi do ciebie o twoich przekonaniach, o twoich pragnieniach. I jeżeli nie będziemy polegać na tym i będziemy ciągle polegać na tym, czy mężowi się podoba to, jak ja wyglądam, czy Grzesiowi się będzie podobało to, jak ja dzisiaj mówię, bo przecież jest znakomitym nauczycielem, czy jemu się to będzie podobało, czy zrobię według jego stylu, czy w ogóle zrobię to elokwentnie, czy mnie on później oceni, co on później o mnie pomyśli. Jeśli byśmy tak cały czas bazowali na takich właśnie myślach i byśmy się opierali na tym, no to nasz mózg się naprawdę kurczy, bo tylko polegamy na tym, co ta osoba o nas pomyśli, a przez to się nie rozwijamy. Tak samo teraz człowiek właśnie w świecie. Nie wiem, czy to jest samochód, który ma automatyczną skrzynię biegu. Zauważcie, jedziecie samochodem z automatyczną skrzynią biegu i już pewne kanaliki w głowie się zamykają, bo ty już nie, nie koordynujesz całym swoim ciałem, tylko skupiasz się na kierownicy. Yy, nie wiem, masz audiobooki, włączasz sobie, nie patrzysz już na tekst, nie jesteś skupiony na tym, żeby twój wzrok dalej się rozwijał, żeby tam wyobraźnia pracowała, tylko cały czas gdzieś ta technologia i te wszystkie rzeczy, które są wokół nas, powodują, że my coraz mniej myślimy, coraz mniej koncentrujemy się na swoich pragnieniach. Idziesz do sklepu, kupujesz byle jakie ubrania. A często jest tak, że to, co się ubierzesz, pokazuje twoje wnętrze.
No i teraz drugi aspekt tego, że okej, ty chcesz pokazać drugie wnętrze, no ale teraz osoba, która żyje z tobą, czy jest wokół ciebie, nie szanuje tego, nie akceptuje tego, krytykuje. No i chciałabym, żebyście się tak zastanowili sami, czy macie tak, że na przykład <laughs> ja miałam duży problem z tym, żeby Mateusz miał brodę. Ale <laughs> powiedzmy, że byłam już wtedy na tyle dojrzała, <laughs> że starałam się mu tego nie mówić. Bardzo się starałam tego nie mówić i zagryzać zęby, kiedy mnie nawet tą brodą dotykał i mnie to bolało i było nieprzyjemne dla mnie, było obrzydliwe, po prostu okropne. Ale miał kilka miesięcy tą brodę. I naprawdę nie wiem, może Mateusz, czy powiedziałam ci ile razy? <laughs> Może lekko zasugerowałam, czy na pewno chcesz mieć tą brodę? Coś w tym stylu. <laughs> Czy tak długo chcesz mieć tą brodę? Coś, coś w tym stylu. Ale pod tym się kryje, zauważcie naprawdę, brak szacunku do tego. Chcemy z jednej strony, modlimy się o to, żeby mamy tożsamość Chrystusa, jesteśmy nowonarodzonymi stworzeniami, stara natura umarła. No okej, ale coś chcemy naprawdę zrobić, co, co pragniemy i zaraz dostajemy bombę. Dups. Czemu ściąłeś włosy? Jak ty wyglądasz teraz? Masz takie duże czoło. Albo dups, czemu zacząłeś nagle chodzić w tych koszulach? Co ty w ogóle robisz? Dups, czemu nosisz taki czerwony pasek? Jak ty wyglądasz? I nagle bomby wielkie, a tutaj idziemy na wstawienniczą albo sami w domu. Jestem nowym człowiekiem, nowa natura, ale boję się zrobić coś nowego. Boję się, że zostanę skrytykowany, boję się wyjść naprzód, boję się iść na ewangelizację, boję się podjąć swojego biznesu, który i tak już dawno wiem, co chcę robić. Ale boję się tej krytyki i tej oceny, co ludzie o mnie powiedzą. Czy może wplasuję się w to, czy nie. A z drugiej strony właśnie kurczy się ciągle ten mózg. Kurczy się i nasze pragnienia i te nasze, ta nasza wizja robi się coraz to mniejsza. No bo cały czas patrzymy na to, co ta osoba powie. Nasz wewnętrzny człowiek się nie rozwija. No bo jeżeli technologia idzie do przodu, teraz mówię tak w światowym języku, technologia idzie do przodu, człowiek się staje coraz to bardziej upośledzony. Tak samo my, kiedy nie realizujemy tego, co mamy we wnętrzu, zaczynając od tego, czy zapuszczę, że zapuszczę sobie brodę, że zetnę włosy, że coś tam zrobię wokół siebie takiego widocznego, a kontynuując dalej, że będę podejmować kroki, które naprawdę chcę robić w życiu. Nie wiem, założyć ten salon kosmetyczny, czy to, o czym ostatnio w różnych rzeczach rozmawialiśmy. Jeżeli nie będziemy tego podejmować, tych kroków, to nie będziemy się rozwijać i to jest bardzo proste, to jest bardzo logiczne i tutaj nie trzeba nic więcej jakby obwarowywać tego więcej modlitwami, tylko naprawdę, jeżeli wierzymy w to, że nowy człowiek jest teraz, tak, Mamy nową naturę, Duch Święty mieszka w nas, nasze pragnienia to są pragnienia Ducha Świętego, czyli po prostu robimy to i się nie przejmujemy tym, co mówi osoba wokół. I też popatrzmy na to z drugiej strony. Jestem w małżeństwie, czy jestem, przyjaźnimy się, okej, ty emanujesz Chrystusem, tak? Może on nie jest tak, jak tam czy tam, nie każdemu te upodobania będą takie same, nie każdy ma takie same upodobania. Nie musimy, nie musi się to nam podobać, ale ja się cieszę z tego, że ktoś sobie coś dziwnego zrobił nawet dla mnie, dziwnego ze sobą, bo wiem, że on emanuje tym Chrystusem i on emanuje sobą, emanuje po prostu z niego życie, bo robi to, co chce. No i tyle. Zostawiam was z tą myślą. Amen.